Łatwo wydaje siano, jakbym w Monopoly grał. Suko, robię, co czuję i to w pomieszczenia pcham. Być może nie zrozumiesz, ja naprawdę w chuju mam. Jak przyda mi się pomoc, na pewno nie powiem wam. Hej, albo już nie powiedziałem. Edytuję historię, suko, za każdym nagraniem. Hej, albo już nie powiedziałem. Kiedy ja nie dam rady, moja muzyka zostanie. Moja muzyka zostanie i nie ma opcji, że nie. Twój kolega, gdy jest ciemno, znika, kurwa, tak jak cień. Jak ci niczego nie powiem, sam się musisz dowiedzieć. Jak gdy trzeba, to coś robię, nie siedzę w bramie jak cień. Ona lubi, kiedy mówię let's go. Ona muli, kiedy pali zielsko. I się gubi, kiedy widzi wiesz co. I się trudzi, żeby wejść na bendo. Żeby wejść na bendo. Żeby wejść na bendo. Żeby wejść na bendo. Na, na, na.
Dawajcie, Latin.
No Duszek!
Mam coraz więcej nieodebranych wydarzenia zostawią rany. W końcu wrzuciłem w szafę pary. Nie jestem zacofany ani zabrany, tak jak swoje plany. Kiedy wzniosę się w górę, lecę daleko, ląduję jak Adam Małysz. Dzięki Bechni to za połączenie. Dobre linie nieśmiertelne. Mam zobacz, widać tam Śniadanie przyniesie kelner. Mam hajs, mam gest, mam styl, mam wenę. Jeszcze bardziej głodny będę, chyba że po weekendzie. Wtedy raczej nic nie zjem. Jest paru ludzi, którzy będą za mną tęsknić. Jest paru ludzi, którzy serio chcą mojej śmierci. Non stop nie schodzę z gazu, ciągle pragnę być większy. Umrę, zostawię spis wierszy. Jestem nieśmiertelny. Idę lewo. Mam coraz więcej nieodebranych wydarzenia zostawią rany. W końcu wrzuciłem w szafę pary. Nie jestem zacofany ani zabrany, tak jak swoje plany. Kiedy wzniosę się w górę, lecę daleko, ląduję jak Adam Małysz. Lewo. Mam coraz więcej nieodebranych wydarzenia zostawią rany. W końcu wrzuciłem w szafę pary. Nie jestem zacofany ani zabrany, tak jak swoje plany. Kiedy wzniosę się w górę, lecę daleko, ląduję jak Adam Małysz. Dzięki Bechni to za połączenie. Dobre linie nieśmiertelne. Zobacz, widać tam Śniadanie przyniesie kelner. Mam hajs, mam gest, mam styl, mam wenę. Jeszcze bardziej głodny będę, chyba że po weekendzie. Wtedy raczej nic nie zjem. Jest paru ludzi, którzy będą za mną tęsknić. Jest paru ludzi, którzy serio chcą mojej śmierci. Non stop nie schodzę z gazu, ciągle pragnę być większy. Umrę, zostawię spis wierszy. Jestem nieśmiertelny. Kiedy w końcu mogę wziąć ją w pociece, uraczyć ją jednym kęsem. Miałem trochę siana i utrzymałem to w jednej ręce. Ani mili, ani dwa, to jest spokój na mą pensję. Nie spodziewałem się szczyla, ile kusztykałem w syfie. Musiałem robić na czarno, a nie robić na taryfie. Jak gadają do mnie uszy, to ja czuję się jak idę. Żaden mój uczeń nie spocznie, kiedy wygrywam to życie. Oni patrzą na mnie, jakby kurwa był to brat. Przepaliłem tyle zioła, chcę się z tego wykarać. Jedna suka działa na mnie jak jebana, a ja łatwo, bo widziałem jej więcej niż to, ile była warta. Mam Mam plan, mam bana. Mam krytyczne poglądy, tak jakbym był koneserem. Wiem, że nas rzucić na antenę. Wiem, że przyciągamy sługi, jak gdyby przyciąga plener.
7-0 waga, ale w chuju konsekwencje. Diabeł się ucieszy, jak mi w końcu jebnie serce. Dobre siano, dobre ruchy, ale złe intencje. Jestem zmianą, także kurwy wciąż mają pretensje. Mam być gwiazdą za rok, ale nie wiem, jak będzie. Kiedyś tak bardzo chciałem, żeby puszczali nas wszędzie. Jesteś kabanem dziwne, jak nie ucieknę. Rewolucja w tym gównie, co jest kurwa leszcze.
To 2 lata temu, 17 kwietnia dzień. Słyszałeś nasze duet, to moje. Ten track został w głowie trochę jak proroczy sen. Jeszcze więcej ich zrobię, nim przestanę wdychać tlen. Mam ambicje trochę większe niż ty, ma nie mało lat. Pokój za trudne powietrze, nie mogę myśleć jak każdy. No wiem, co mam robić, żeby nie wylecieć z planszy. Tak jak milion dolarów, zawsze będziesz trochę tańszy. Wygląda, jakby brakowało ci witamin. Jesteś pod kagańcem, zrobić to, co mówi pani. Twoja półka 600, nasza coś jak Pagani. Kilo niewypożyczone, a ukształtowane bań. Nie chcę mi się na was patrzeć, no i na twoich ziomali. Tak jak mój ziomal to też palić baty w Abu Dhabi. Mam misję, jeszcze zawsze cię, żeby mnie chwalić. Nie mam paranoję, bo Boże, niebo boli, mam
Mimo tego, że złe stany ciągle mam na głowie, chociaż zło już jest za nami. Leję piąty dzień, czuję brak witamin. Wziąłem tą beat, pykam gierki jak Konami. Cały czas miałem pod górę, poleciałem patentami. Yeah. Na bicie twardzi, ale kryją się plecami. Siedziałem u mało laty, mówi Łukasz, weź ogranicz to. Długi i kłopoty dawno już mamy z bani. Spotkam się z braćmi na mecie, na każdej osi się to niesie. Nie ma takiej sumy na świecie, żebym stał się dla niej śmieciem. Wracam w chatę, od razu FL. Parę stów za mój czas i to za wers. Uja w kubku kleimy EP, a za show 10K już nie pięć.